Witaj na moim kanale, nazywam się Weronika Grzywińska i dzielę się tutaj z Tobą moimi doświadczeniami i spostrzeżeniami dotyczącymi życia zawodowego. A w dzisiejszym odcinku opowiem Ci o tym, jak zmiana sposobu myślenia może wpłynąć na poziom stresu w pracy. Czy wiesz, że stres w pracy może wywołać nie tylko samo zdarzenie, ale także myślenie o nim? To jest tak zwane nakręcanie się na to, co się jeszcze nie wydarzyło. Innymi słowy, pisanie czarnych scenariuszy. Wspomnienie niekomfortowego zdarzenia może wywołać taki sam poziom stresu, co samo jego przeżycie. To wszystko dlatego, że nasz mózg nie odróżnia fikcji od prawdy. Wystarczy, że w Twojej głowie powstanie obraz niekomfortowego zdarzenia, a psychika i ciało zaczynają reagować tak, jakby wydarzyło się to przed chwilą. Dla zobrazowania podam Ci przykład. Budzisz się rano i zaczynasz myśleć, że dziś masz w pracy do oddania ważny projekt, od którego będzie zależała Twoja kwartalna nagroda i już zalewa Cię zimny pot. Albo że gonią Cię terminy i musisz dać z siebie więcej niż zazwyczaj. I już Twoje serce bije dużo szybciej. A może na dziś umówisz spotkanie z ważnym klientem i wyobrażasz sobie, jak ono się potoczy i czy pójdzie po Twojej myśli? Tak czy inaczej, to wszystko może wywołać w Tobie stres, nawet jeśli się jeszcze nie wydarzyło. No więc jak zmiana sposobu myślenia może wpłynąć na sposób radzenia sobie ze stresem w pracy? Wyobraź sobie sytuację, w której dostajesz od przełożonego swój pierwszy w życiu projekt do wykonania. Z pewnością jest on dla Ciebie wyzwaniem, a co za tym idzie, potencjalnie jest on też stresujący. Co myślisz w takiej sytuacji? Być może myślisz, że na pewno sobie nie poradzę, mam za mało doświadczenia, na pewno się pomylę, nawet nie wiem, od czego zacząć. Co pomyślą o mnie inni? To będzie najgorszy projekt w tej firmie. Już nawet nie chcę myśleć, co powie szef, gdy zobaczy efekt mojej pracy. Na pewno będzie zawiedziony, mnie zwolni. Stracę tę pracę jak nic, już w sumie powinienem rozglądać się za nową. Znasz to, prawda? A co powinieneś pomyśleć? To może być ciekawe wyzwanie. Fajnie, że dostałem szansę na rozwój w tej firmie. Nauczę się czegoś nowego i będę mieć nową kompetencję, którą na pewno wykorzystam w przyszłości. Nawet jeśli nie będzie to perfekcyjny projekt, to i tak będę z siebie dumny. Kolejny będzie lepszy. W razie czego podpytam kolegów zespołu, na pewno mi pomogą. W pierwszym przypadku czujesz napięcie, które sprawia, że z góry skazujesz się na niepowodzenie, bo zanim zabierzesz się za powierzone ci zadanie, już wiesz, że sobie z nim nie poradzisz. A skąd to wiesz? Bo w swojej głowie napisałeś już czarny scenariusz. Więc poziom stresu będzie narastał, kiedy tylko pomyślisz, że musisz się za to zabrać. To będzie skutkowało odwlekaniem go w czasie i wywoływaniem jeszcze większego stresu, bo goni cię termin realizacji projektu. W rezultacie, skupiając się na problemie, a nie na celu, który masz do zrealizowania, nie będziesz na tyle wydajny, aby w pełni skoncentrować się na powierzonym ci zadaniu. Istnieje prawdopodobieństwo, że będziesz popełniał błędy w trakcie jego realizacji, co wpłynie na końcowy efekt projektu i tylko utwierdzi cię w przekonaniu, a nie mówiłem, że sobie nie poradzę?
W drugim przypadku też odczuwasz stres, ale jest on pozytywny, motywujący i daje ci siłę do działania. Jesteś podekscytowany, bo dostajesz nowe zadanie, szef cię docenił, zaufał ci, wie, że sobie poradzisz. Stres w odpowiednich ilościach pomaga nam osiągnąć lepsze wyniki, zwiększa uwagę, skupienie i napędza do osiągania jeszcze lepszych wyników. Problem polega na tym, że ilość doświadczonego stresu w większości przypadków jest daleki od optymalnego, a co za tym idzie, po prostu mamy go za dużo. Co ty możesz zrobić, aby sobie pomóc? Możesz zmienić zrozumienie danej sytuacji w taki sposób, że przestanie być ona dla ciebie problemem, tworząc w swojej głowie zamiast dużego problemu sprawę, z którą sobie tak czy inaczej poradzisz. Pierwsze, co musisz zrobić, to uświadomić sobie, w jaki sposób reagujesz na sytuacje stresowe w pracy. Usiądź, przeanalizuj, zastanów się, jakie myśli pojawiają się w twojej głowie, jakich słów używasz, gdy musisz zmierzyć się z czymś, co cię stresuje. Możesz to zapisać na kartce. Samo zrozumienie problemu jest już ogromnym krokiem naprzód, dzięki temu możesz mieć większy wpływ na własne uczucia, a tym samym na poziom stresu. Po drugie, zawrzyj ze sobą umowę. Tak po prostu. Postanawiam od dziś myśleć i mówić wspierająco. Kto jak nie ja? I tyle. Może to być jakieś inne zdanie, które będzie takim motorem napędowym dla ciebie. Najważniejsze, aby cię wzmacniało i motywowało do zmiany. Powtarzaj jak mantrę. Po trzecie, łap się na każdej, absolutnie na każdej niewspierającej myśli i słowach i przypominaj sobie o umowie, którą ze sobą zawarłeś. Bo kto jak nie ty ma największą kontrolę nad twoim umysłem. Na początku może być trudno, ale zaufaj sobie. Trening czyni mistrza, poradzisz sobie, trzymam kciuki za twoją determinację. Podsumowując, to nasze nastawienie sprawia, do jakiej rangi dany problem urośnie, a nie sama sytuacja. Naucz się przyjmować sytuacje takimi, jakimi są, zaakceptuj je i spraw, aby myślenie i mówienie o nich działało na twoją korzyść, a nie przeciwko tobie. Kiedyś słyszałam bardzo fajne powiedzenie, które jak najbardziej sprawdza się w tego typu sytuacjach. Brzmi ono tak. Jak najmniej myśl, jak najszybciej zacznij działać. Potrafisz działać cuda, więc zapisz je wielkimi literami i zerkaj na nie w chwilach słabości. Pamiętaj, że stres to nie żart. Długotrwały stres wpływa niszcząco na twoje zdrowie psychiczne i fizyczne, więc zadbaj o siebie nie wtedy, kiedy będzie za późno, ale wtedy, kiedy możesz jeszcze nad nim zapanować. To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli ten odcinek Ci się podobał, zostaw proszę subskrypcję i łapkę w górę. Będzie to dla mnie motywacją do dalszego tworzenia dla Ciebie inspirujących treści. Zapraszam Cię również do obejrzenia moich dwóch poprzednich odcinków na temat radzenia sobie ze stresem w pracy. Dziękuję, że jesteś.